Dobra, dawaj, szybko.
Siemaneczko, ziomeczki, dzisiaj wam nagrywam buble, a jest ze mną Karabinek, czyli PolandNinja i mój widz Julek.
Rozdzielił się. Siema, siema.
Siema.
No nie. No ty!
Karabinek jest już drugi.
A, i się rozdzieliłem. Jestem padnięty, kurde.
Idę do ciebie,
Lilia, Lilia, zjadaj mnie.
jestem po lewej stronie. O, jestem! To ja mały.
Gdzie wy jesteście?
Makbil jestem, mały, taki różowy, widzisz?
Nie widzę.
No jestem nad tobą. Brawo.
Gdzie wy jesteście?
No ja przegrałem z chwilą drugie miejsce.
Lewy dolny.
Jezu, o Jezu, nie, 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 nie.
Wiesz, jestem taki ogarnięty, że
Kurde. No i zjedli mnie. No weź tak nie stukaj w to klawiaturę.
ja sobie... Ja nie stukam w klawiaturę, tylko w ten, w W.
No ci klawiaturę. O, cześć Julek!
Żyję.
Chodź na prawy dolny.
Masz tu mało moje. No my idziemy właśnie, jesteśmy chyba już prawie.
No, tu jest już róg.
No jesteśmy prawie, chyba.
Ej. O, ja jestem w
Prawie.
Prawie chyba.
dolnym.
No serio?
No jestem.
Masz dwie. O kurde.
No dawaj na prawy dolny.
No ale tu fucker nas niszczy. Rozdziel się, rozdziel.
Czekaj, dawaj, ja ci dam masę, idź tam, idź tam.
Nie, bo on się...
Nie, to uciekaj.
Chciałem.
Brawo ty.
Brawo ja. O, idę na prawy dolny, jestem już blisko.
Ja jestem na...
Ja już też jestem blisko.
Ja.
Bo jestem na dole. A jestem do... Oje, <laughs> to ja.
Ty?
No, masz.
To poczekaj.
No.
Muszę ci weź pozbieraj te kulki. Albo, dobra, masz. Masz masę.
Siema.
O, daj te kulki.
Zaraz go zjesz.
Weź, nie podchodź do mnie. Dobra, daj tą i ci...
Kurde.
Co ty z tą klawiaturą robisz?
Ja?
No.
Dobra, daj.
Pomóżcie, pomóżcie!
Gdzie ty jest?
Już nie musicie. Bo mnie goni.
Czekaj, patrz.
Chodź, oddaj masę tą, te kuleczki małe.
Czekaj.
A, tutaj są. Dobra, Makbil.
GG.
<laughs>
Ej, daj tą ten.
Gdzie jestem?
Daj masę.
Dobra, już. Ej, poczekaj, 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 chodź tutaj. Matko. Mówię, chodź tutaj.
Gdzie jesteście?
Gdzie? Chodź, chodź tutaj, Makbil, no!
Te masy ci zbieram. Nie mogę się rozdzielić. Nie mogę. Mogę. Ja ci masy zbieram.
Ja jestem koło Ziggy jakiejś.
Daj masy.
Ziggy.
Znaczy, daj trochę, ja się potem rozdzielę i pozbieram tego. Dobra, już.
No i daj.
Czekaj, bo ja zbieram.
Gdzie jesteście?
Prawy dolny.
Nie, nieprawda, co ty gadasz?
Chodź, pomóż.
Ja?
No bo tu jest koleś. Patrz, ile tych kulek jest tu.
No, ale ja nie mogę tam już iść, bo jestem za wielki. Włączyłeś się?
No. Nie fiduj.
Co?
O, siema karabinku.
Nie, już nie.
Widzę cię.
Ja jestem przed nim.
A ja jestem za nim.
Fioletowy?
No.
Daj.
Ej, chodźcie tu. Patrzcie, ile tego jest.
Masz to, daj, daj, daj.
Czekaj, ja zbieram.
No.
No, ja zebrałem. To ja jestem.
Dobra, daj, daj tą masę.
O Jezu.
Razem mam 2000 chyba. Nie wiem.
Ej, może Makbil będzie taką matką. Coś w tym stylu.
<laughs> No poczekaj, kurde, dobra, masz.
<laughs> No nie, bo jest rozdedne. Nie, ja zbieram masy. Już nie, nie dawaj już.
A ty, tego Julka trzeba nakarmić.
Paker jest przed nami.
Nie dawaj, ja sam się nażywię.
Dobra. 3000, 3000.
Ja się będę rozdzielał i zbierał dla nas masy. Masz.
Jestem siódmy.
Daj trochę, bo ja się będę rozdzielał i zbierał masy.
<laughs> Jakie?
Cisza.
Jestem piąty. Szósty.
Ziomeczek jest tu przed nami.
A ile ma masy?
Daj. Mało. On mnie chyba co...
No właśnie, ja sobie ustawię, żebym widział masę innych.
Chodź ty, chodź ty, chodź tu, daj mi. Fiduj, fiduj, bo on tu jest.
No to
Bo jest jakaś sarna, czekaj. Bo jest jakaś sarna.
No.
idź, idź ode mnie, to ja ją zjem. Idź, idź sobie.
Da.
A on się łączy, ziomeczeniek.
O kurde, nie zjem jej.
Zjesz jej, jak jedną zjesz, to już będziesz król. Ta, zje ją. Zje ją. Uuu, drugi.
Ej, nie rozdzielać się, nie. O!
Ja ci dałem.
Kurde. Pęk. Dobra. Chodź tutaj. No nie.
Daj mi!
To ja. To ja.
Tutaj.
A ja to co?
Daj mi!
Daję wam masę. Szybko.
Ale mi, halo.
Nie wiem, gdzie wy jesteście rozrzuceni.
Daj na lewo, daj na lewo.
Dawaj, chodź tutaj.
Zginąłem.
Daj mi, no daj mi twoją mało, szybko, rozdziel się.
Zbieraj, szybko. Tam jest, tu.
No rozdziel się to.
O Dawaj szybko, chodź.
Dzięki, no! Jestem na prawym górnym, jakby co.
No to chodź szybko na prawy dolny, a nie prawy górny.
No idę, a ty, ktoś jest obok ciebie?
No nie, już mnie zjadają.
No sarna mnie zjada!
Ważne, że byliśmy w top 10.
No on nadal jest trzeci.
<laughs> Ale sarna mnie zjada!
Czwarty.
O!
Dead, nie, szósty.
No nie, sarna mnie już rozwaliła.
Cała?
Tak, znaczy mam tylko 2000 masy.
Siema, karabinek.
O, jestem karabinek.
Gdzie ty?
Siema.
Różowy?
Różowy, różowy.
Siema.
Masz. Dobra, wy się rozdzielajcie taki sam ten. O!
Ej, chodź tu.
Chodźcie tutaj!
Daj masę.
Dobra, to.
Kurde! No nie! Przewaliłem mi tyle masy, kurde.
Zbieraj masę.
Dobra, byłem top 2.
Daj. Czekaj.
Ja się będę rozdzielał i zbierał masę.
Uuu, pięknie, 2000.
Masy?
No.
MakBil, chodź. Jak cię nazywać, Max?
Nie, jestem, mam na imię Bartek. Ej, no dzięki!
Sorry. Nie udało się.
Ja jestem na lewym dolnym, prawie, chyba. Dobra, zjedzcie mnie.
Najlepszy sposób. Karabinek, gdzie jesteś?
O, jestem prawy dolny, dokładnie.
Ja idę na prawy dolny.
A jestem dokładnie.
To czekaj, ja już idę też. O, siema.
Nie widzę cię. Tak.
A ja cię widzę.
Kurde! Jak to przeze mnie, kurde, przeleciało? Dobra, ja się rozdzielam, zbieram masę i idę.
Chodź na tego kumitara.
Chodźcie
Czekaj.
Strzela!
na prawy dolny chodźcie.
Ej. Dobrze, <laughs> da, sam mi dał.
Szczera to było. Czekaj, patrz, patrz.
Na prawy...
Daj mi masę, daj mi masę.
O, MakBil się ma!
Daj mi masę.
O, daj mi to, no daj mi Julek.
Zjedli mnie, a ja byłem na prawym dolnym.
No Jezu! Co ty robisz?
Sorry. Życie.
Ja już się... O, cześć. To ja. Zaraz mnie nie będzie.
Weź, jaka akcja.
Zaraz mnie nie będzie.
Proakcja.
To ja jestem ten mały.
Jestem trzeci.
<laughs> Janusz Korwin. <laughs>
Jestem trzeci.
Nie śmieszne. Ja mały.
Dawaj, bierz, żyj. No, ziomeczek.
Daj.
Gdzie wy jesteście?
Prawy dolny.
Ja idę.
Daj. O Jezu.
Daj mi, daj mi, daj mi.
Czekaj, ja cię nie widzę.
Jestem pod tobą.
O Jezu, nie, ja...
A tam jeszcze twój jest. Jeden.
Chodź tu, chodź tu, gdzie ja... O Jezu.
No nie. Jestem lewy dolny, zjedz mnie, Arion. Arion.
Jestem czwartym. Jaka akcja.
Kurde.
A ja chyba nie byłem żaden.
Tyle masy dałem, żeby typka...
O, cześć.
No koleś mnie fioletowy je, ratuj.
Jaka akcja, kurde.
Dedniesz?
No.
<laughs> Ej, kolcami go.
Ej.
Zginąłem.
Chodźcie na prawy dolny.
No my jesteśmy.
Jak to możliwe?
Strzeliłem go kolcami, ziomeczka. Kolcami dostał.
Fajne jest Buble. Buble jest lepsze niż Agario.
O, cześć! Cześć, siema.
Gdzie?
A nie do ciebie. No nie! Dobra, ziomeczki, kończymy ten odcinek. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.